Przy mikrofonie Emilia Pobiedzińska. Cieszę się, że jesteście. Opowiadam o zmianach kobiecego ciała. Poprowadzę Was tam, gdzie najlepiej porusza się spauzowana. Wyobraźcie sobie konstrukcję mostu. Solidną, wytrzymałą, stworzoną, by trwać przez lata. Teraz pomyślcie, co by się stało, gdyby z czasem ktoś zaczął usuwać z niej elementy nośne, kawałek po kawałku, aż w końcu straciłaby stabilność. Tak właśnie może wyglądać proces, który zachodzi w naszych kościach z wiekiem. Co sprawia, że tracą swoją siłę? Czy naprawdę jesteśmy w stanie je odbudować? Jak sprawdzić? Jak zapobiegać? I w końcu, jak pomóc w trwałości naszej konstrukcji? Zapraszam do wysłuchania bardzo ważnego odcinka. Posłuchajcie o osteoporozie. Osteoporoza. Słowo, które brzmi tak neutralnie, a jednak kryje w sobie ogromny ciężar. To choroba, która działa po cichu, nie dając wyraźnych objawów, aż do momentu, gdy jest już za późno. Wyobraźcie sobie kości jako precyzyjnie skonstruowaną sieć drobnych filarów, które przez lata zapewniają nam siłę i stabilność. Osteoporoza to proces, w którym ta sieć stopniowo się kruszy, osłabiając nasze ciało od środka. Nic dziwnego, że nazywa się ją cichą epidemią. Nie boli, nie ostrzega, ale jej skutki mogą być dramatyczne. Nie jest to z mojej strony przesada ani wyolbrzymianie. Po prostu bardzo mało o tym wiemy. Osteoporoza nie jest medialną chorobą. Statystyki budzą niepokój. W Polsce każdego roku dochodzi do około 120 tysięcy złamań, których przyczyną jest właśnie osteoporoza. Choruje na nią ponad 2 miliony osób po 50 roku życia, z czego 1 700 000 to kobiety, ale tylko 5% z nich jest objętych leczeniem. Międzynarodowe dane pokazują, że 1 na 3 kobiety po 50 roku życia doświadczy złamania kości związanego z osteoporozą. W przypadku złamań szyjki kości udowej śmiertelność w pierwszym roku sięga nawet 30%. I to nie są tylko liczby. To są realne historie kobiet, które z dnia na dzień tracą sprawność, niezależność, a w wielu przypadkach nawet życie. Dlaczego to głównie kobiety zmagają się z osteoporozą?
Kluczowym czynnikiem będzie tu estrogen, hormon, który przez lata chroni nasze kości, wspierając proces ich regeneracji. Jak słuchacie innych odcinków, to wiecie, że estrogen jest czynnikiem, jest hormonem, który naprawdę jest kluczowy dla naszego zdrowia i dla naszego życia. W okresie menopauzy, gdy jego poziom gwałtownie spada, naturalna równowaga między procesami budowy a rozpadu kości zostaje zaburzona. To tak jak wyłączenie głównego architekta w budowie. Bez niego konstrukcja zaczyna się rozpadać. Osteoporoza dotyka nie tylko ciało, dotyka też ducha. Złamana kość to nie jest tylko ból fizyczny, ale również utrata pewności siebie, strach przed kolejnym upadkiem, a czasem poczucie, że nasze ciało nas zawiodło. Ale właśnie dlatego warto mówić o tej chorobie, aby zrozumieć, zapobiegać i chronić to, co w naszym życiu jest fundamentem. Bo kości to więcej niż tylko szkielet. To nasza siła, nasza niezależność i nasza przyszłość. Zmiany, które zachodzą w naszych organizmach w okresie okołomenopauzalnym, są niczym delikatne, a jednocześnie destrukcyjne fale. Z początku niewidoczne, ale z czasem coraz bardziej odczuwalne. Jednym z najważniejszych aspektów tych przemian jest wpływ na zdrowie naszych kości. Menopauza wprowadza bowiem nasze ciało w nowy etap, w którym musimy stawić czoła procesowi demineralizacji kości, stopniowemu wypłukiwaniu ich wytrzymałości, jakkolwiek trudno by to nie zabrzmiało. Estrogen, o którym ciągle tutaj będę przypominać, który przez lata był naszym sprzymierzeńcem, odgrywa kluczową rolę. To hormon, który dba o równowagę między procesem budowy a rozpadu kości. Kiedy jego poziom zaczyna gwałtownie spadać, ta równowaga zostaje zaburzona. Znowu posłużę się porównaniem. Wyobraźcie sobie, że kości przypominają skomplikowany system kredytów, a estrogen kontroluje ich spłatę. Bez niego dług mineralny zaczyna się powiększać. Demineralizacja przyspiesza, a kości tracą swoją gęstość. Naturalne procesy starzenia dodają do tego równania kolejny element. Już po 30 roku życia tempo odbudowy kości zaczyna zwalniać, ale to właśnie menopauza potęguje ten spadek. Badania pokazują, że w ciągu pierwszych 5-7 lat po menopauzie kobiety mogą stracić nawet 20% masy kostnej. To tak jakby nasza konstrukcja stopniowo była pozbawiana najważniejszych podpór, aż 20%.
Najbardziej narażone na złamania są biodra, nadgarstki, kręgosłup. Biodro, które umożliwia nam ruch, staje się miejscem najcięższych urazów. Złamanie szyjki kości udowej to często jest wyrok, który wymaga długiej rehabilitacji, a niekiedy prowadzi do trwałej niepełnosprawności. Nadgarstek, choć wydaje się drobnym elementem, bywa początkiem łańcucha dalszych złamań, ostrzegając nas przed poważniejszymi problemami. Z kolei kręgosłup, nasza centralna oś, może doznać kompresyjnych złamań, które powodują bóle pleców i zmniejszenie ich wytrzymałości. Okołomenopauzalne zmiany w kościach są jak takie ciche ostrzeżenie, sygnał, że czas działać. Nie oznacza jednak, że musimy się z tym godzić. Raczej chcę Was zaprosić do refleksji nad stylem życia, nad decyzjami, które na pewno Wam pomogą chronić kości i chronić zdrowie na nadchodzące lata. Tylko chcę, żebyście wiedziały, jak to robić i co chronić i jak się tym zająć. Profilaktyka osteoporozy to działania, które mogą znacząco wpłynąć na nasze zdrowie w przyszłości. Dlatego będę Was tu namawiać, aby te działania wdrażać teraz, zanim pojawią się jakiekolwiek objawy. W okresie okołomenopauzalnym, gdy tempo utraty masy kostnej gwałtownie przyspiesza, kluczowe będzie monitorowanie stanu kości. To właśnie teraz, kiedy jeszcze nie mamy objawów, kiedy nie dochodzi do złamań, możemy wprowadzać zmiany. To one ochronią nas przed poważnymi konsekwencjami. Densytometria, czyli badanie gęstości mineralnej kości, jest jednym z najważniejszych narzędzi diagnostycznych. Pozwala ona ocenić kondycję naszego szkieletu na podstawie precyzyjnych pomiarów i zidentyfikować wczesne etapy utraty masy kostnej, takie jak osteopenia. Wczesne wykrycie zmian daje możliwość wprowadzenia działań zapobiegawczych, takich jak modyfikację stylu życia czy rozpoczęcie leczenia farmakologicznego. Światowe wytyczne zalecają regularne wykonywanie densytometrii po 60 roku życia, a wcześniej w przypadku występowania czynników ryzyka, takich jak wczesna menopauza, predyspozycje genetyczne czy przewlekłe choroby.
Oprócz densytometrii warto zwrócić uwagę na badania biochemiczne, które oceniają markery metabolizmu kostnego. Te wskaźniki mogą pokazać nam, jak intensywnie przebiega proces resorpcji i odbudowy kości, zanim jeszcze dojdzie do zauważalnych zmian strukturalnych. Równie istotne będą badania poziomu witaminy D, wapnia i fosforu, które pozwalają ocenić, czy organizm ma odpowiednie warunki do prawidłowej mineralizacji. Diagnoza to nie jest tylko wynik na papierze, to impuls do zmian. Sama zrobiłam to badanie w wieku lat 48. Okazało się, że w biodrach mam już stan osteopenii, czyli jestem tuż przed osteoporozą, a młoda jeszcze jestem. Czyli naprawdę muszę postarać się i zmieniać w codziennym życiu wszystko w ten sposób, aby działać na rzecz dobra moich kości. Chcę być zdrowa, chcę być silna i chcę być niezależna. Profilaktyka to inwestycja w nasze przyszłe zdrowie i możliwość ochrony przed tymi trudnymi konsekwencjami. Nie chcę być chora. Jeżeli chcecie również mieć tą świadomość i chcecie wiedzieć, jak dalej prowadzić swoje ciało, jak mieć zdrowe kości, zacznijcie od badań. Zdrowa dieta to jeden z filarów profilaktyki osteoporozy, a odpowiedni dobór składników odżywczych może znacząco wpłynąć na zdrowie naszych kości. Wapń, będący głównym budulcem kości, odgrywa kluczową rolę, a jego najlepsze źródła to nabiał, czyli mleko, jogurty czy sery. Jednak to nie wszystko, bo wapń znajdziemy również w rybach, szczególnie w sardynkach, szprotkach, najlepiej spożywanych wraz z ośćmi, ale także w tofu, sezamie, nasionach chia, migdałach, zielonych warzywach takich jak jarmuż czy brokuły. Dalej musimy myśleć o witaminie D, bo ona wspiera wchłanianie wapnia i jego transport do kości. Naturalnym źródłem tej witaminy jest oczywiście słońce, ale możemy też włączyć do diety tłuste ryby, takie jak łosoś, makrele czy śledzia. W naszej szerokości geograficznej suplementacja witaminą D wydaje się koniecznością, szczególnie w okresie jesienno-zimowym, gdy to nasłonecznienie jest znacznie ograniczone. Teraz magnez. Magnez jest niezbędny w procesie mineralizacji kości. Znajdziemy go w orzechach, pestkach dyni, pełnoziarnistych produktach zbożowych oraz w kakao. Nie należy również zapominać o białku, które odgrywa istotną rolę w budowie naszego szkieletu.
Jego źródła to głównie mięso, ryby, nabiał, ale również rośliny strączkowe, tofu czy quinoa. Jeżeli policzycie ilość białka w swojej codziennej diecie i zobaczycie, że jest go za mało, a jego wystarczająca, optymalna ilość w naszej diecie to około 30 gramów na posiłek, to możecie wykorzystać odżywki białkowe. Są doskonałym uzupełnieniem diety i ja je osobiście bardzo polecam. Równie ważne jak dostarczanie składników odżywczych jest też pewne unikanie. Unikajcie nadmiaru kofeiny, która może utrudniać wchłanianie wapnia. Nie mówię tutaj, nie pijcie kawy. Kawa jest zdrowa, kawa jest dobra, potrzebna i smaczna, ale kofeina w nadmiarze nie jest dla nas korzystna. I pamiętajcie, kofeina znajduje się też w różnego rodzaju napojach, słodyczach. Niekoniecznie wiążcie ją zawsze z kawą. Unikajcie soli, która przyspiesza wydalanie wapnia z organizmu. Nie trzeba aż tak mocno nadużywać soli. I to, co chyba najważniejsze, alkohol. Alkohol bardzo negatywnie wpływa na metabolizm kości, przyspiesza ich osłabianie. Może warto pomyśleć o rezygnacji z alkoholu. Pamiętajcie, że dbając o różnorodność diety, na pewno skutecznie wspieramy zdrowie kości, zapobiegamy ich osłabieniu. I ten odpowiedni wybór produktów to jest bardzo ważna decyzja, którą podejmujemy każdego dnia. I namawiam Was do dobrych decyzji. Teraz temat i obszar mój ulubiony, czyli regularna aktywność fizyczna. Tak, to ruch odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu zdrowia kości, szczególnie w okresie okołomenopauzalnym, gdy ryzyko osteoporozy znacząco wzrasta. Jak zrobicie sobie badanie densytometryczne, to każdy lekarz zapyta Was o ruch. Czy ćwiczycie? Mówię Wam to tutaj, abyście miały gotową odpowiedź. Wiem, że ćwiczenia w naszych głowach utrwaliły się jako czynnik odchudzania, a nie to coś, co daje nam zdrowie, siłę i dłuższe życie. Jakoś chcę z Wami to zmieniać. Najważniejszym i wiem, że najtrudniejszym do przełamania, tak w głowie, jest trening siłowy. On polega na ćwiczeniach z obciążeniem.
Bardzo mocno stymuluje procesy kościotwórcze, zwiększając gęstość mineralną kości i tym samym zmniejszając ryzyko złamań. Wymienię dalej. Bardzo dobre są ćwiczenia obciążeniowe, takie jak marsz, bieganie czy taniec. One również korzystnie wpływają na strukturę kostną, angażując mięśnie i kości w sposób sprzyjający ich wzmocnieniu. Trening równoważny, obejmujący ćwiczenia poprawiające stabilność i koordynację. On pomaga zapobiegać upadkom, które są przyczyną złamań u kobiet z osteoporozą. Przykłady aktywności wspierających zdrowie kości to spacery z dodatkowym obciążeniem, joga oraz pilates. Joga przez różnorodne pozycje wzmacnia mięśnie i poprawia równowagę, co przekłada się na lepszą kondycję kości. Pilates koncentruje się na wzmocnieniu mięśni głębokich i poprawie postawy, co również sprzyja zdrowiu układu kostnego. Brak ruchu prowadzi do osłabienia kości, ponieważ taka nieaktywność fizyczna sprzyja obniżeniu mineralnej gęstości kości. To jest w sumie proste. Pamiętajcie, regularne ćwiczenia nie tylko wzmacniają kości. One poprawiają ogólną sprawność fizyczną i to jest kluczowe. Codziennie Was zachęcam do aktywności fizycznej. Prowadzę treningi na żywo na Instagramie. Uczę podstaw treningu siłowego. Chcę Wam bardzo mocno nakreślić taką formę ćwiczeń, która była nam obca przez lata, a którą można rozpocząć w każdym wieku, dostosowując intensywność do własnych możliwości. Takie nasze wspólne ćwiczenia nie tylko wzmacniają ciało, ale jakoś nas łączą i dają takie wzajemne wsparcie w dążeniu do zdrowia. Pamiętajcie, że wprowadzenie aktywności, wprowadzenie ćwiczeń do codziennego życia to jest inwestowanie w swoje zdrowie. To jest inwestycja w swoją samodzielność, niezależność i wolność. I do tej wolności będę Was namawiać krok po kroku. To jest coś, co jest dla nas chyba najważniejsze. Osteoporoza to jedno z największych wyzwań zdrowotnych współczesności, zwłaszcza wśród kobiet. Złamanie kości, które mogłoby się wydawać zwykłym urazem, często zmienia życie na dłużej, a nawet na zawsze. Statystyki są jednoznaczne.
Co trzecia kobieta po 50 roku życia doświadczy złamania osteoporotycznego, a na świecie co 3 sekundy dochodzi do złamania związanego z tą chorobą. To liczby, które powinny skłonić nas do refleksji i działania. Złamane biodro to coś więcej niż uraz. To w sumie wyrok, który może oznaczać utratę niezależności i jakości życia. Ponad połowa kobiet, które przeszły złamanie biodra, nigdy nie wróciła do pewnej i pełnej sprawności. Dla wielu oznacza to konieczność stałej opieki lub pobytu w domu opieki. I to wtedy jest nie tylko dramat tej jednostki, ale również ogromne wyzwanie dla rodzin i systemu opieki zdrowotnej. Jednak problem tej choroby zaczyna się znacznie wcześniej. Każda z nas ma swoje ciche ryzyko. Może to być menopauza, historia złamań w rodzinie, siedzący tryb życia czy niedobory wapnia i witaminy D. Densytometria to proste badanie. Może ono odkryć, co się dzieje z naszymi kośćmi. Ale czy jesteście kierowane na te badanie? Czy macie o nim wiedzę? Dzisiaj już macie i to jest najważniejsze. Teraz zróbcie to, zanim będzie za późno. Pomyślcie, zadajcie sobie pytanie, czy w mojej rodzinie ktoś miał złamane biodro, nadgarstek lub kręgosłup. Czy to mogłoby dotyczyć też mnie? Profilaktyka to nie tylko badania, ale to też świadome decyzje każdego dnia. Nasze jedzenie, ruch, suplementacja. Osteoporoza nie musi być wyrokiem, ale jej konsekwencje są nieodwracalne, jeżeli pozwolimy, by działała w ukryciu. Mam nadzieję, że jesteście gotowe podjąć te działania, zanim ten wróg się odezwie. Każdy krok, każda decyzja ma znaczenie. Naukowcy podkreślają, że kości, choć tracą swoją masę wraz z wiekiem, reagują na nasze starania. Trening siłowy wzmacnia ich strukturę. Dieta wspiera regenerację, a regularne badania pozwalają reagować w porę. To jest moment, by spojrzeć na swoje ciało z troską i szacunkiem. Każda zmarszczka, każde doświadczenie życia to dowód naszej siły. Nasze kości, ciche świadectwo codziennej aktywności również zasługują na tą uwagę. Zamiast lęku chcę Was skierować na działanie. Zamiast odkładać na później, zbadajcie się teraz. Bo to właśnie dbałość o własne zdrowie pozwala nam cieszyć się niezależnością i jakością życia przez długie lata.
Dbając o kości, zadbacie o siebie, o swoje dzisiaj i wspólne jutro. Na końcu same zadecydujecie, jak będzie wyglądała wasza przyszłość. Więc krok po kroku ku lepszym nawykom, krok ku silniejszym kościom i spokojnemu życiu. Wiem, że to temat może niekoniecznie wydawać się Wam bliski, ale gwarantuję Wam, że jest tak naprawdę wszystkim najbliższy. Każda z Was ma moc, by być częścią zmiany, która naprawdę ma znaczenie. Mój podcast możecie wesprzeć na patronite.pl. Dzięki Waszemu wsparciu tworzę przestrzeń, gdzie wiedza i troska stają się fundamentem zmian społecznych. To dzięki Wam mogę dostarczać kobietom wiedzę, która pomaga im przechodzić przez ten wyjątkowy czas z większym spokojem i pewnością siebie. Dziękuję, że jesteście.